Siemaneczko, ja jestem Maksymalny siedemdziesiąt siedem, a to jest kolejny odcinek z WOTA na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku zagramy sobie odcinek bardziej luźny, taki zagramy sobie tak naprawdę bez jakiegoś tłumaczenia wielkiego i w ogóle wszystkiego. Ale przed chwilą grałem bitwę mausem. Myślałem, że będzie fajnie, myślałem, że będzie super, ale Arta, Arta pokazała mi, że nie będzie fajnie i nie będzie super. Dlatego czołgi lekkie, ratujcie mnie z opresji, ponieważ widzę teraz non-stop przed moimi oczami trzy artylerie z magazynkiem, trzy bataliony dziesiątego tieru, które walą co dziesięć sekund i tak irytują. Pół załogi zabitej, pół załogi nie żyje, ale co tam, bawimy się fajnie. W tej bitwie trzy arty, ale mam tak dobry kamuflaż, że chociaż mogę się zakampić w rogu mapy i mnie nie widać. Nie no, oczywiście żartuję, w rogu mapy nie będziemy kampić, ale jakoś zagramy, troszeczkę bardziej agresywnie, ale oczywiście nie za agresywnie, żeby nie zginąć jak totalny noob. Dobra, to ruszamy. Czołg ten długo przeładowuje, ale naprawdę bardzo fajnie strzela. Po dwieście czterdzieści chyba średnio. Dokładnie tak. Pamiętałem tą liczbę bardzo dobrze. Zapytacie dlaczego? Odpowiedź jest banalna. Miałem wyciąg na tym czołgu, miałem go i nagle się zmył. Dlaczego? Strzeliłem w gościa, który miał dwieście sześć H P. Był pewnym targetem i weszło za dwieście pięć. Przy średnich uszkodzeniach dwieście czterdzieści. No i wtedy się załamałem, powiedziałem nie, ja idę pograć w coś innego, <laughs> ja nie chcę w tą grę grać, takie R N G to nie dla mnie. Zepsuło mi to dzień do końca tego, tamtego dnia, tamtego, słabiutko. Leopard jest zauważony, czy ja tutaj też będę zauważony, czy tam jest jakiś L C bis albo inny, e, czołg lekki. Tutaj przelecimy sobie szybko, szybko. E, jeżeli się zapytacie, dlaczego nie widać, e, mnie, a widać Leoparda. Odpowiedź jest bardzo prosta. Leopard ma, musi mieć słaby, słaby kamuflaż w tym momencie, ponieważ no, inny scenariusz nie jest do przewidzenia tutaj. Słaby kamuflaż na załodze, najprawdopodobniej słaby też, e, roz-, o, zestaw, e, tych, e, wyposażenia. Ja tutaj mam również cichy układ wydechowy, który zwiększa mi kamuflaż. Nasza drużyna dostaje nieźle, e, po tyłku, więc przydałoby się im pomóc, ale czy teraz zostanę wykryty? Nie zostanę wykryty nawet po wyjeździe z krzaka. To bardzo dobrze. Nikt tutaj nie pojechał, z tego co mi się wydaje.
Dobra. No to stoimy, dopóki moja drużyna się nie ogarnie i nie zacznie dobrze strzelać. Lub ja nie zacznę strzelać, bo chyba moje, na moją drużynę nie będę mógł liczyć. Niestety nie trafiłem. Arta! Co ona tutaj robi? Ładuje bardzo długo, nie zdążę chyba strzelić. No i niestety chyba zginę, chyba zginę, ponieważ taki rush zrobili tutaj. Aj, te leopardy tutaj wszyscy, wszyscy tutaj zawiedli, cała drużyna. Ja stąd uciekam jak najszybciej. Ech, ja sam nie pokonam pięciu, nawet jeżeli mając dobry czołg, który rozumiem, no to nie, nie ma szans, nie ma praktycznie szansy na to, żeby tak zrobić i to ugrać. W tym momencie przydałoby się jakoś pomóc naszemu, e, naszej fałce, ale nie wiem, czy będę w stanie. Zaraz postaram się jej pomóc. Tylko nie wychylaj i nie gnij, proszę cię. To jest jedyna moja... No i nie polosowało. Drugi raz, drugi raz poniżej średniej. Drugi raz. Dziękuję, Gro. Dziękuję, że mnie tak bardzo lubisz. Dziękuję. Dwa razy polosowałoby dwieście czterdzieści i by go nie było. Dwa razy. Ja muszę stąd zwiewać, ponieważ... E, no, przy dobrych wiatrach L C B jest w stanie zdjąć mi na hita. A tego bym nie chciał. Tego bym na pewno nie chciał. Dlatego zwiewam stąd jak najszybciej. I ukrywam się w jakimś krzaku. Taktycznym w krzaku. Mają słabsze załogi. Mają słabsze załogi. I to mnie na razie ratuje. Czołg ten bardzo długo celuje. To jest jego wada. Dobra, strzelę na ślepo, ponieważ on już zniknął. Nie wiem, czy... Mm.
No i gościu, który nie powinien żyć. Gościu, który nie powinien żyć, żyje, dlatego że nie polusowało mi uszkodzeń. No i G G. No i tak się gra w tę grę. No i smutek, no. A, jeszcze źle poleciało, bo wyszedłem z trybu snajperskiego. Jeszcze jadą na mnie czołgi. A idź pan z taką grą normalnie. Gra mnie nie lubi. A, idź pan. Chwila, rozwalę tego T trzy, T sześćdziesiąt siedem, bo on, e, tutaj mnie bardzo denerwuje. To jest prio-, priorytet. Prior-, prio-, o, nie umiem mówić dzisiaj. E, priorytet do tego, żeby, e, jeszcze ugrać tą bitwę. Ja w tym momencie lecę po artę. Nie ma innej opcji tutaj, żeby jakkolwiek inaczej zagrać. Lecę po artę, zdenerwowałem się. Straciłem dodatkowo sto H P, dlatego tylko, że, e, nagle wyleciał na mnie T sześćdziesiąt siedem, który statystycznie nie powinien żyć. Tak więc fajnie, jeszcze nie trafiłem z dziesięciu metrów. Okej, jesteśmy w kolejnej bitewce na tym razem znowu A M X L C bis. Powiem wam, nagrywam ten odcinek naprawdę długo. Jestem załamany, moja drużyna nic nie robi. Ja na przykład robię fajny nawet wynik, ale moja drużyna robi kompletnie nic. Ja spotuję im całą drużynę przeciwnika. Na przykład taką łowcu, a oni tylko patrzą, odwracają się w drugą stronę i jadą w innym kierunku w ogóle. Nie wiem, o co chodzi. Ale dzisiaj jest jakiś dzień olewania mojego spota. Naprawdę dzisiaj zero po spocie. Cała drużyna przeciwnika widziana jest i oni... Ej, ale wiesz, my nie strzelamy dzisiaj. My jesteśmy dzisiaj dobrymi ludźmi i my nie będziemy strzelać. Nie, dzisiaj nie. Dzisiaj nie lubimy strzelać do ludzi. Dzisiaj będziemy tylko i wyłącznie oglądać, jak sobie jeżdżą. O! I takie coś na przykład weszło, to mnie bardzo dziwi. W ogóle na L C B-sie bardzo dużo mam takich przypadków, że wchodzą pociski, które nie mają prawa za bardzo. Jak nie grać na L C B-sie? Właśnie pan nam to pokazał bardzo ładnie. Dobra, ja tutaj w ogóle jestem sam, moja drużyna kompletnie mnie dzisiaj olewa. Kolejny, kolejna bitewka, w której jestem olany przez moich sojuszników, ale trudno. Jestem przyzwyczajony. Ten Chaffee se pojechał gdzieś. Cała ta flanka w ogóle jest, zobaczcie, niechroniona. Chaffee tam sobie jeździ.
No jeżeli uda nam się przytrzymać tą flankę, to być może bitwę wygramy. Ale jeżeli oni puszczą tą flanką, to jesteśmy w przegrani. Tylko widać, czy ja mam jakieś lagi mózgu? A, płot. O nie. No to mnie na sto procent widać teraz. Mm. Bardzo ładnie, drużyno. Bardzo ładnie, drużyno, tam ich ciśniecie. Na pewno nie chcę iść z nim na jeden na jeden, ponieważ to jest szóstka, a jestem piątką, niewinnym lightem, który potrzebuje opieki i wsparcia. Dokładnie tak. Nie, ta bitwa jest do przegrania i to bardzo łatwo jest do przegrania. To jest najgorsze, nie? Że ta bitwa nie jest wygrana i chyba ją przegramy, nie wierzę w to. Nie wierzę, cała ta flanka była pusta. Znaczy ja oczywiście nie mogłem zraszować sam, ponieważ no nie wiedziałem, co tam jest za bardzo i mógłbym zginąć w głupi sposób. No a nasza drużyna, no troszeczkę zaspała i być może poczuli się zbyt pewnie. Ale oczywiście nie jest to przegrane. Nie jest to przegrane, żebyście nie myśleli, że to jest przegrane od razu. To nie jest przegrane, ale będzie ciężkie do wygrania. Jeżeli zapytacie, co robię, czekam na trafika. Tylko jestem źle ustawiony, ponieważ nie stoję w krzaku i on mnie wykryje. Zanim ja strzelę. O, lew. Chyba ktoś nie ma żarówki. A, co to ja mam żarówkę, bardzo ciekawie.
Tam stał, tam stał. Nie ma go. Ale też nie jestem wykryty. O tyle dobrze, o tyle dobrze, że nie jestem wykryty. Eee, lecimy bardziej na bazę. Kurczę, no. Nie chcę tego wygrywać sam, znaczy wygrywać. Do wygranej to jeszcze bardzo dużo zostało. Ale nie chcę zostawać sam, może inaczej. Ajajaj, nie od tej strony pojechałeś, Susto. Od złej strony żeś pojechał, gościu. Weź tym grillem uciekaj, spróbuj uciec. Ja podjeżdżając automatycznie popełniam samobójstwo, więc... Strzał krytyczny! Ciekawie. Jestem zaraz sam na pięciu, to co? Robiony kołobanow widzę. Czy jest ktoś na tyle szybki, żeby dojechać na bazę? Bo jeżeli ja teraz zniszczę Lewcha. A, jeszcze Arta jest. Jeszcze grill. Jeszcze grill jest. Ale nie ma nic na tyle mobilnego i z dobrym zasięgiem widzenia, żeby mnie samoistnie wykryto. To nie jest przegrane. Tylko muszę bardziej bronić bazy, bo oni teraz to skapują na maksa. Teraz będę musiał bronić mojej bazy, ponieważ tam zaraz wjedzie K W dwa, S U, V K. A ja z moim przeładowaniem bardzo długim nie będę w stanie zdekapować ich wszystkich, więc będę musiał dekapować ich od razu po tym, jak wjadą na kapa. A, tylko żeby mi zaraz arta pleców nie zrobiła. Ciężkie w ogóle to jest do wygrania teraz, ale zmienię troszeczkę plan, nie przewrócić drzewa, ponieważ to od razu zdradza artylerii, gdzie jesteśmy. Im też, zwykłym czołgom też, jeżeli będą mieli na tyle dobre oko, że zobaczą przewracające się drzewo, no to z automatu jestem spalony, wiedzą gdzie jestem, a tego nie chcę. Tego nie chcę. Ach, te wyciągi, ach, te wyciągi. I ten stresik magiczny przy nich. Jeden strzał. Znowu poniżej normy. Znowu poniżej średniej. G G. Nie no, oczywiście jeszcze nie G G, bo będę dalej walczył. On stoi w tym krzaku.
Ej no, ta gra mnie nie kocha! Ta gra mnie nie lubi! Ja nie chcę, no weźcie no! To jest żart jakiś czy jak? No weźcie no, serio, poniżej normy aż tak to jeszcze nigdy mi nie polosowało, no. No weźcie się ogarnijcie, no. Co to jest w ogóle? Chociaż zniszczcie tym psu. Ja nie mogę, co to było? Co to było w ogóle, co? W ogóle K W dwa mnie goni. K W dwa. Taki wielki klocek, no. A ja przed nim uciec nie mogę jeszcze, nie? To jest dobre. <laughs> Nie wierzę w to, nie? Jeszcze V-ka we mnie nie trafia z pięciu metrów. K W dwa z woleja mnie trafiło, a K W, ten, a V-ka w ogóle nie może we mnie trafić. Jeżeli ja teraz nie zdekapuję, bitwa jest z automatu przegrana, więc muszę zaryzykować. Ale K W dwa mnie wtedy rozwali. Nie wiem, nie mogę uciec przed K W dwa, nie? To jest... To jest po prostu żart. To jest żart. dwieście trzynaście. Zobaczcie, kolejna bitwa L C bisem nie polosowało mi ani razu dwieście czterdzieści lub chociaż w pobliżu tego. Czy to jest normalne? Ja rozumiem, że to jest R N G. Ja rozumiem, że tutaj to są losowe liczby, losowe numery, no ale no, no kurczę no. Ja bym był w stanie wygrać tą bitwę. W ogóle ja nie mogłem uciec przed K W dwa, przed K W dwa. Ja mam maksymalną prędkość sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, kurczę. To już normalnie więcej niż w terenie zabudowanym. Już dostałbym mandat, mandat w mieście, jeżeli by mnie nakryto. A K W dwa jedzie głupie trzydzieści pięć kilometrów na godzinę. Zobaczmy jeszcze na lepszym silniku, żeby nie było. Jedzie tyle samo, jedzie tyle samo, głupie trzydzieści pięć na godzinę. A ja nie mogę przed nim uciec. Ja nie mogę uciec przed wielkim klockiem z wielkim działem. No, niestety powiem wam, jestem załamany po dzisiejszym odcinku. Jestem po prostu w wielkiej rozsypce. A ja dzisiejszy odcinek będę kończył. Muszę odpocząć, idę zrobić sobie herbatę. Przemyślę to, przemyślę to, co zrobiłem źle. Co ta gra zrobiła źle. Szkoda. Nie no, ale serio, ja wam jeszcze raz pokażę. dwieście czterdzieści średnich uszkodzeń. dwieście czterdzieści. Ile? Ile mam średnio? Ile mam średnio w bitwie? dwieście piętnaście. Niestety, wyciąg nieudany. Gra mnie strollowała. Gra mnie strollowała po raz kolejny. dwieście czterdzieści średnich uszkodzeń. Nie ufajcie tej grze. Nie ufajcie tej grze. Odejmujcie zawsze te pięćdziesiąt uszkodzeń. Zawsze odejmujcie te pięćdziesiąt. A w tym odcinku to by było na tyle. Ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka do końca. Zapraszam was do subskrypcji kanału, oceny filmiku łapką w górę. I pamiętajcie, uważajcie na R N G. R N G was zabije. Tak więc walczcie na polach bitew.
Oby było jak najlepiej, oby wam losowało powyżej średniej, oby to, że mi losuje poniżej średniej, powodowało, że wam zawsze losować będzie powyżej. Mam nadzieję, że tak to działa. <laughs> Mam nadzieję, że tak to działa. Tak więc miłego dzionka wam życzę. Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się. Cześć!
Rising with each beat that the music is bringing. We're flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in.